Jeśli jeszcze nie wiecie, co robić w ostatnią sobotę sierpnia, to dzisiaj mała podpowiedź. Święto Wyspy Karsibór od Caseburga do Karsiboru. Atrakcji co niemiara.
Jest to święto z okazji kolejnej okrągłej rocznicy powstania Wyspy Karsibór. No i zapowiada się imponująco. Program mamy ciekawy, bo będzie zarówno coś dla ducha, coś dla ciała. Będzie dużo aktywności sportowych, takich jak wycieczka kajakowa, jak bieg wokół wyspy Karsibór, ale też będzie można na pewno skosztować lokalnych specjałów, będą też konkursy z tym związane. Będzie można także i dowiedzieć się nieco o historii wyspy, zarówno tej historii związanej z kulturą wyspy, z elementami kulturowymi, ale też historii przyrodniczej. Zaczynamy o 10 rano, to będzie wycieczka kajakowa, na którą praktycznie już mamy komplet uczestników. Wycieczka jest za darmo i to będzie wycieczka, która będzie prowadzona przeze mnie wokół wysepek leżących przy wyspie Karsibór. Nieco też powiem na temat samej wyspy, jej historii, w jaki sposób powstała i też przybliżę uczestnikom tej wycieczki świat przyrodniczy. To wszystko będzie zgrupowane wokół naszej filii Miejskiego Domu Kultury. Zresztą Miejski Dom Kultury jest tutaj współorganizatorem wydarzenia. I tam też będzie start i meta biegu. Sama wycieczka kajakowa będzie rozpoczynała się tutaj z przystani, natomiast tam będziemy mieli też animacje dla dzieci, będą też koncerty różnych zespołów, będzie też właśnie spotkanie zarówno z pisarzem, historykiem Piotrem Oleksym, ale też z przyrodnikiem Arturem Skowronkiem, pracownikiem Uniwersytetu Szczecińskiego. Tam też będzie można dowiedzieć się sporo o Wolińskim Parku Narodowym, będą dostępne materiały na ten temat. I to wszystko od godziny, później już od godziny 13 do godziny 21 będzie się działo wokół, w rejonie naszej filii Domu Kultury. Przede wszystkim dziękujemy marszałkowi województwa, bo sama impreza jest efektem wygrania konkursu, który Urząd Marszałkowski ogłosił na tego typu imprezy i to ogłosił w lutym. Także tutaj cały zarząd pracował nad wnioskiem, nad złożeniem wniosku. Mamy też w swoim gronie osobę, która jest ekspertem od projektów unijnych, dzięki niej myślę, że ten projekt przeszedł, ale też oczywiście swoje dołożył Urząd Miasta, za co serdecznie dziękujemy. Swoje także dołożył Dom Kultury, za co oczywiście też jesteśmy wdzięczni. Natomiast partnerami projektu, którzy też się zaangażowali tego wydarzenia, jest Nadleśnictwo Międzyzdroje. Będą mieli tutaj swoje stoisko edukacyjne. Także jest Uniwersytet Szczeciński, który także zaprezentuje tutaj swoje stoisko, gdzie będzie można dowiedzieć się nieco więcej o geografii tego terenu. No, ważne też jest nasze tutaj lokalne koło emerytów i rencistów, którzy wyrazili chęć zaangażowania się i wiemy, że zawsze na nich można liczyć.
W tego typu imprezach. No, dlatego dzięki zaangażowaniu tych wszystkich podmiotów możemy tak naprawdę taką imprezę tutaj zorganizować.
O ile nie ma już miejsc na wycieczkę kajakową, tak cały czas można się zgłaszać do biegu wokół wyspy.
Jest zarejestrowanych 43 kandydatów, 7 miejsc jeszcze zostało wolnych. Na stronie Urzędu Miasta jest odpowiedni link, gdzie można na ten bieg się jeszcze zarejestrować, gdzie są podane informacje, gdzie jest podany regulamin. Bieg ma długość 5 km. Tutaj współorganizatorami biegu jest Stowarzyszenie Biegacze Świnoujście. Zresztą tych partnerów tutaj w naszej imprezie i sponsorów mamy znacznie więcej.
A po biegu wystawa konkursowych zdjęć. Temat oczywiście Wyspa Karsibór. Biorąc pod uwagę jej malowniczy aspekt, to wybór zwycięzcy nie będzie należał do najłatwiejszego zadania.
Nabór do konkursu fotograficznego już się skończył. Zgłosiło się około 30 kandydatów, każdy z nich wysłał po kilka zdjęć. No i tutaj wraz ze świnoujską grupą fotograficzną będzie naprawdę trudny orzech do zgryzenia, żeby wybrać te najlepsze. Wyspa jest piękna, otoczenie wyspy jeszcze piękniejsze i sama forma tego konkursu dała tutaj dużą dowolność uczestnikom. Niektórzy fotografowali tylko takie elementy przyrody nieożywionej, niektórzy elementy przyrody ożywionej, no i też fotografowali ludzi, którzy tutaj są. Także, no, tak jak właśnie Pan mówi, będzie ciężko wybrać najwłaściwsze i najbardziej ukazujące, najwłaściwszy, najwierniejszy sposób zdjęcie piękno naszej wyspy.
Święto Wyspy będzie też okazją do spróbowania lokalnych przysmaków. Będzie zupa rybna i śledź po karsiborsku.
Wyspa Karsibór rybakami stoi od czasów historycznych, dlatego też wszystkich będziemy zachęcali do tego, aby tej zupy rybnej skosztowali. Ta zupa rybna będzie też w formie takiej degustacji, poczęstunku. Oczywiście te wszystkie rzeczy będą dla uczestników za darmo, ale też z tą kwestią gastronomiczną związany będzie konkurs gastronomiczny. Zachęcamy gorąco jeszcze do zgłoszenia się do tego konkursu, do rozważenia uczestnictwa. Konkurs będzie na potrawę rybną związaną właśnie z naszym regionem. To będzie ryba po karsiborsku. No i też to jest ta część, z której się najbardziej cieszę, bo zapewne będę w jury i będziemy mogli spróbować wszystkich tutaj specjałów i wybrać te najlepsze.
Po otwarciu tunelu wyspa Karsibór leży trochę na uboczu głównego szlaku komunikacyjnego. Jak to się przekłada na popularność wyspy wśród turystów?
Widzimy wyraźnie zwiększenie się liczby osób. Dużo osób przyjeżdża tutaj samochodami, zatrzymuje się przy parkingu wokół mostu naszego i tutaj przesiadają się na rowery, które mają na samochodach. Dlatego też jest to naprawdę idealne miejsce na to, żeby z tych wszystkich aktywności fizycznej skorzystać. No i o tym też na pewno wszyscy dowiedzą się w trakcie naszego święta.
A święto wyspy Karsibór już 31 sierpnia.
Bardzo serdecznie zapraszam wszystkich mieszkańców Świnoujścia, wszystkich części Świnoujścia. Pamiętajmy, że most i tunel nas łączą. Niedzielą zapraszamy na wyspę Karsibór do Karsiboru. 31 sierpnia to jest ostatni dzień wakacji. Już od godziny 10 do godziny 21 do naszej filii MDK przy ulicy 1 Maja 40. Na pewno nie pożałujecie i bawić się będziemy wszyscy świetnie.